Leon XIV spotkał się z uczestnikami Światowego Spotkania na rzecz Braterstwa Ludzkości. Papież przypomniał, że wojna nie jest właściwą drogą rozwiązywania konfliktu, powołując się tym samym na słowa swojego poprzednika, papieża Franciszka. Świat jest obecnie naznaczony konfliktami i podziałami, dlatego tym ważniejsze jest, abyście byli zjednoczeni mocnym i odważnym nie dla wojny i tak dla pokoju i braterstwa. Jak nauczał nas papież Franciszek, wojna nie jest właściwym sposobem rozwiązywania konfliktów. Gotowość do stawiania czoła konfliktowi, rozwiązywania go i uczynienia z niego ogniwa w łańcuchu nowego procesu to najmądrzejsza droga, droga silnych. Wasza obecność świadczy o tej mądrości, która jednoczy kultury i religie i jest milczącą siłą, która pozwala nam uznać się za braci i siostry pomimo wszystkich naszych różnic. Według Pisma Świętego pierwsza braterska relacja między Kainem a Ablem natychmiast i tragicznie przekształciła się w konflikt. Jednakże to pierwsze morderstwo nie powinno nas prowadzić do wniosku, że tak było zawsze. Niezależnie od tego, jak dawna i powszechna była przemoc Kaina, nie można jej tolerować jako normalnej. Wręcz przeciwnie. Norma objawia się w pytaniu Boga do winowajcy: gdzie jest twój brat? To właśnie w tym pytaniu odnajdujemy nasze powołanie, normę i miarę sprawiedliwości. Bóg nie mści się na Kainie za Abla, lecz zadaje mu pytanie, które odbija się echem w historii.